Kolanowska, Patrz na mnie, Klaro. Sylwia Chutnik, Cwaniary. Zyta Oryszyn, Ocalenie Atlantydy. Szczepan Twardoch, Morfina. Tomasz Pietrzak, Rekordy. Zośka Papużanka, Szopka. Anna Janko, Pasja według świętej Hanki. Tadeusz Sobolewski, Człowiek Miron. Mariusz Zawadzki, Nowy Wspaniały Irak. Tadeusz Lubelski, Historia nie była kina PRL. Małgorzata Szpakowska, Wiadomości literackie prawie dla wszystkich. Justyna Bargielska, Bach for my baby. Krzysztof Varga, Trociny. Urszula Kulbacka, Rdzenni mieszkańcy. Katarzyna Surmiak-Domańska, Mokradełko. Wit Szostak, Fuga.
I niespodzianka.
I niespodzianka. Proszę Państwa, po raz pierwszy w historii naszej nagrody komiks Maciej Sieńczyk, Przygody na bezludnej wyspie. No i na tym się kończy nasza dwudziestka. Ja zaraz po skończeniu konferencji wszystkim chętnym spośród Państwa rozdam materiały prasowe. Jeżeli ktoś by jeszcze chciał teraz o coś zapytać, to proszę bardzo.
Czy nie jest tak, że po raz pierwszy w historii jest w nominacjach tej dwudziestce więcej kobiet niż mężczyzn?
A tego to <laughs> zadała mi pani Ćwieka, ponieważ nie policzyłem, ale pamiętam, że bodaj 2 lata temu jakby było dokładnie wyrównane, chyba był parytet. 10. Możemy to policzyć, ale może zaraz jakoś na boku. Jeśli nie ma więcej pytań, to ja bardzo, bardzo serdecznie dziękuję.